Jeśli chodzi o imigrantów, uchodźców, to cios za ciosem, fala za falą. Widać, że jest to zorganizowany plan, który ma zmienić Europę i kraje, gdzie mieszkają ludzie pochodzenia europejskiego. Ostatnio właśnie na Yahoo przedstawiono wideo, które stało się bardzo popularne, o tym, jak to pięćset tysięcy, pół miliona mężczyzn, i to w takim wieku poborowym, przygotowuje się do inwazji Europy i Ameryki. Ameryki oczywiście Stanów Zjednoczonych. A to wszystko przy biernej postawie rządów państw europejskich. Są jakieś protesty oddolne, ale one są tłumione, że to jest rasizm, że to jest nieludzkie nieprzyjmowanie, że po prostu musimy, że to się nie da, że to jest nieuniknione. No, wystarczy tych słów, a teraz przedstawię te wideo, które było dołączone do artykułu przedstawiające, jak to tych pięćset tysięcy mężczyzn przygotowuje się na inwazję Europy i Ameryki. Ciekawy jest ten podkład muzyczny, który, no, mimo wszystko powiem szczerze, jest wciągający w jakiś sposób. Czuję w nim jakiś smak pustyni, jakąś egzotykę, jakiś trans. To wszystko mi przypomina trochę z dzieciństwa, jak czytałem W pustyni w puszczy, kiedy to Sienkiewicz opisuje powstanie Mahdiego i dzikie tłumy sfanatyzowanych buntowników arabskich. No tak, być może ta melodia też była im znana. A teraz te wideo. Pozwoliłem sobie powtórzyć je kilkakrotnie, ponieważ ono nadaje się do tego, żeby wczuć się w ten trans tej melodii, tej muzyki, tego rytmu.
على الصحاري يسود عدوان وفي العهود، واللي عادينا ما يعود أتباعنا من أجدادنا، اصقر مربانا عطيب. على الصحاري يسود عدوان وفي العهود، واللي عادينا ما يعود أتباعنا من أجدادنا، اصقر مربانا عطيب. على الصحاري يسود عدوان وفي العهود، واللي عادينا ما يعود أتباعنا من أجدادنا، اصقر مربانا عطيب. على الصحاري يسود عدوان وفي العهود، واللي عادينا ما يعود أتباعنا من أجدادنا، اصقر مربانا عطيب. على الصحاري يسود عدوان وفي العهود، واللي عادينا ما يعود أتباعنا من أجدادنا، اصقر مربانا عطيب.